Witajcie kochani! Dziś mam dla Was coś wyjątkowego, poznajcie. Atomy Herbal Shampoo, koreański szampon ziołowy, który odmieni Wasze włosy niczym za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Jako doświadczony kosmetolog chciałabym podzielić się z Wami informacjami na temat tego niezwykłego produktu. Zapraszam do prezentacji. Atomy Herbal Shampoo to szampon stworzony z myślą o kompleksowej pielęgnacji włosów i skóry głowy. Jego unikalna formuła opiera się na połączeniu dziesięciu ziół orientalnych, takich jak szparag chiński, który oczyszcza skórę głowy z zanieczyszczeń i toksyn. Znajdziemy tutaj także Eclipte Prostrate, która wspomaga leczenie problemów skórnych, chryzantema powoduje odżywienie i wzmacnienie włosów, a dzęgiel to zioło, które łagodzi podrażnienia skóry głowy, zaś kwas trichlorooctowy pomaga w walce z łupieżem. Zioło znane jako rajdest wielokwiatowy regeneruje zniszczoną strukturę włosów, a kora korzenia dyptamu poprawia elastyczność włosów. Znajdziemy w składzie również swertię pseudochinensis, która nada waszym włosom piękny i zdrowy blask. Atomy Herbal Shampoo to wyjątkowy szampon, który skutecznie odpowiada na potrzeby każdego rodzaju włosów, niezależnie od ich kondycji. Jego działanie koncentruje się na kilku kluczowych aspektach pielęgnacji włosów i skóry głowy. Pierwszym i najważniejszym działaniem jest oczyszczenie skóry głowy z zanieczyszczeń oraz nadmiernego sebum. Szampon skutecznie usuwa resztki produktów do stylizacji oraz brud, co pozwala na odblokowanie porów i poprawę ogólnej kondycji skóry głowy. Kolejnym istotnym działaniem jest wzmocnienie i odżywienie włosów od cebulek po same końcówki. Dzięki zastosowaniu naturalnych składników ziołowych, Atomy Herbal Shampoo dostarcza niezbędnych substancji odżywczych, co przekłada się na zdrowszy wygląd i lepszą strukturę włosów. Szampon ten jest również znany z redukcji wypadania włosów oraz stymulacji ich wzrostu. Regularne stosowanie produktu wspomaga krążenie krwi w skórze głowy, co sprzyja lepszemu odżywieniu cebulek włosowych i ich regeneracji. Aby uzyskać najlepsze efekty, zaleca się stosowanie szamponu dwa do trzech razy w tygodniu. Wystarczy niewielka ilość produktu, którą należy delikatnie wmasować w skórę głowy, a następnie spłukać ciepłą wodą. Dla jeszcze lepszych rezultatów warto połączyć stosowanie szamponu z odżywką Atomy Herbal Hair Essence, co pozwoli na jeszcze głębszą regenerację włosów i skóry głowy. Atomy Herbal Shampoo zdobył serca wielu zadowolonych użytkowników na całym świecie. Oto jak wypowiadają się na jego temat.
Odkąd używam Atomy Herbal Shampoo One A I, moja skóra głowy jest zdrowsza i pozbawiona łupieżu. Polecam ten szampon każdemu, kto chce zadbać o swoje włosy.
Moje włosy stały się gęstsze i mocniejsze. Szampon ma przyjemny, ziołowy zapach, który utrzymuje się przez cały dzień. Zachęcam każdego, kto chce zadbać o swoje włosy, do wypróbowania tego szamponu.
Szampon pozostawia moje włosy czyste, świeże i pełne blasku. Zauważyłam również, że wypadanie włosów znacznie się zmniejszyło. Ten szampon jest idealny dla każdego, kto pragnie troszczyć się o swoje włosy. Polecam.
Jeśli chcecie przetestować ten produkt, zwróćcie się do osoby, która dała Wam link do tego nagrania. Na slajdzie, który się teraz wyświetla, oraz w opisie znajdziecie informacje do kontaktu z nami. Zapraszamy Was również do naszej grupy na Facebooku Koreańskie Piękno i Zdrowie. Warto również rozważyć subskrypcję naszego kanału, gdzie znajdują się inne materiały poświęcone produktom firmy Atomy. Pozdrawiam serdecznie.